Cześć wam, z tej strony Casjo, witam was w kolejnym Let's Play Dead Island. Trochę mini wytłumaczenie, dlaczego tu zaczynam, w tym miejscu, a nie tam, gdzie skończyłem. Za każdym razem, jak skończymy grę w miejscu takim poza, nie wiem jak to powiedzieć, takiej od miejsca startowego, takie bazy questów. Jeśli tam nie skończymy, to cofamy się do ostatniego miejsca, gdzie robiliśmy questa. Czasami bugi są związane z tym w tej grze. Zdarza się. Dobra. To co, lecimy zrobić ten questik główny.
You kill them all?
Dobra, zamknę was, żeby nic was nie zaatakowało. A my sobie lecimy. Jeszcze tak szybki rzut, co my mamy zrobić? Dostań się do wieży ratowników i zlikwiduj wszystkich nieumarłych. No, prosta sprawa. Lecimy. Coś mi tnie. Jeszcze sekundka. Pozwolicie, że... No. No co jest? Czemu nic nie mogę? Aha. Jak już zacząłem grę, to nie da rady. No dobra, mam nadzieję, że się dogra. Gra się doczyta i nie będzie już mi ciąć. No to jakiś zombie odpoczywa. Pomogę mu. Fuh.
Hey, down!
Aha. Ty stary, popsułeś mi kijek. Ech, ty draniu. Rurkę chcę. No, śmiało. Rureczka. Dobra. Pan tam puka. Pomóc panu. Przepraszam. Otworzę. Proszę bardzo. No. Chciałem pomóc. O, to masz kopa. Frędzlu. Frajerze. Tak giną frajerzy. Tam nic nie było w środku? A, <laughs> siema. Dzień dobry pani. Przepraszam. Samo mi się nacisnęło, to nie ja. Ech. No dobra. A pani nie była zadowolona. Gwoździe, rureczka to się przyda. Tup, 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 tup. Wciśnij E, żeby kopnąć. Proszę bardzo, wcisnąłem E, aby kopnąć i... Jajco. No dobra. Gdzie mnie z tym nożem? A, double kill.
Co tu? Łamliwy nóż kuchnia. Ty. Ty. Nie pozwalaj so... Aha. No, nie zdążyłem kombosa słownego zrobić, no.
This weapon is beginning to fail.
Psiu, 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 psiu. Czekaj, stary, bo muszę jakąś broń. Gdzie ten nóż? Też taki nożyk. Ksz, ksz. A, ha, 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 ha. A, już nie żyjesz.
Oh, fuck.
Ty, co się pchasz?
Fuck.
Fu, fu.
Jesus Christ.
O, nieśmiertelny.
If you hadn't come along. You want to come with me? I'm gathering any supplies I can find at the water sports rental kiosk.
Dobra.
Maybe you'll find something that'll come in handy.
No, fio. Psiu, psiu. Ksz, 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 szybciej. Ksz, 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 ksz. Może się napiję?
There's a table inside you can use to repair your weapons.
Aha.
Look, take whatever you want.
Dziękuję. A.
I have to get some rest.
No dobra, dobra, nie przejmuj się mną. Jakiś... O. Nie ma kasiory. Ech. O, szpilunie. Co my tu mamy? Nic. Taśma. Taśma, drucik. Ksz, ksz. O, stoliczek. Mój stoliczku. Co my tu mamy? Jak gówniane noże? Nie chcę takich nożyków. <laughs> Ja chcę maczetę, dajcie mi maczetę. Chcę go ulepszyć. Szkoda kasy. Ja coś prędzej czy później lepszego dostanę. Chsiu. Przepraszam, chce mnie pani zabić?
This is not right.
Chyba tak. No nic. Nara.
Oh my God.
Słyszałeś, stary? Chyba nie. Ech. Pójdę boczkiem. <laughs> <laughs> No, cudowne. Może furię skorzystam. To było Z? No.
I tak to się robi u nas w Kielcach. Ciap. Ciap. O, nie psuje się. Uhu. Już wiem chyba, czy to był zamek. To był pani zamek. Przepraszam, popsułem. Ech. Tamtych pa... Aha! Może niepotrzebnie tak szybko tą furię zużyłem. Gdzie wstajesz? Psz. A, turyści niemile widziani. Proszę pana, proszę stąd odejść, zabijam zombie. O kurde. No już. Hehe. Szpilunią. Dobra, to trochę sadystyczne. Opsa. Boczkiem, boczkiem otwieram. Nigdy nie wiadomo, co za cholerstwo mi tam wyskoczy. Napój energetyczny. A, napiję się. Ciężkie życie. Uuu, questik. Jak są takie czaszki, to znaczy, że subquest gdzieś jest niedaleko. Tam ktoś sobie siedzi na przykład w środku i błaga nas o pomoc. Proszę panią! Nie wstaje pani. Śpi pani dalej. No. O nie! Mój nóż się wykrzywił. Wezmę drugi. Fua, fua, fua. Nadziewany zombie. Ksz, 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 ksz. Ksz, ksz. <coughs> Tak. Ty. O. Ksz, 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 ksz. Dobra. Koniec przyjemności. O, akurat to nie jest subquest, tylko main quest. A może ja zamknę? Patrzcie. A, ty. Popsułeś wszystko.
Weapon is disintegrating!
Nie, nie tak chciałem. Czekaj, chodź tu. Chodź tu. Chodź, chodź. No. Głupia jesteś. No.
Chyba nie odniosło to żadnego skutku. Mało tej broni mam. Nie ma tutaj nic dookoła? A. Gdzie? Leżeć. Ty odejdź od tego, to łatwo. Palne jest. O, uhuhuhu. Nie. Nie, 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 nie. Że sobie to wezmę. O tu. Niech leży. Rurka też się wygięła. Zawsze mi się mylą te klawisze. Czy ja chcę wiosło? Tak, chcę wiosło. I ja wiosło dam sobie... O tu. Za nożyka. Dobra. Co? Uuu. Pudzian. Co ty tu robisz? Zostaw go już. Ale start. Uuu. Uuu. Już. Cichaj. To jest nasz pierwszy taki mocniejszy przeciwnik. Ty popsułeś wszystko. Wszystkie moje marzenia. A jego trzeba... Pyk. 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 Trzeba tak popykać się z nim trochę. Pudło. Ła! Uhuhuhuhu. Zerwało mi się. Panie! A! W dupkę go całuj mnie. Fajnie? Nie, to masz. Gdzie mnie tu kobietę będziesz bił?
Widocznie... Haha! Masz. No widzisz, fajnie tak się znęca, a jak gość już jest... <gasps> Tymbark. Patrzcie, Tymbark. Widziałeś stary Tymbark. No nic. Lecimy dalej.
Mayday, mayday.
Tutaj gdzieś powinien być...
This is Oceanic Flight 1012.
Jest. Do naprawy. Nożyki. Dobra, może chociaż tego jednego ulepszę. Niech będzie moja strata.
All engines are out.
To
Repeat, all engines
jest nożyk. Załóż.
are out. Ground control, do you read?
Dobra.
We're making an emergency landing north of the city in the jungle.
Tu weź troszeczkę tak. Halo?
Stations, repeat.
I am stronger.
To co? Może sobie coś dodamy, jakiś punkcik. <clears throat> Już mam w szale, już mam w tym. No, to teraz trochę przetrwanie. Nie wiem jeszcze. <clears throat> Jeśli... O, wiem. <clears throat> I tak teraz tydzień będzie, zanim następny nakręcę. Więc jeśli chcecie wybrać, którą z tych ścieżek, żebym pierwszą maksował, a dopiero jakieś inne, to możecie podać w komentarzach te, co więcej dostanie, to tą ścieżką podążę, czy furią, czy walką, czy sztuką przetrwania. Ta sztuką przetrwania jest najciężej, tak mi się wydaje, na początku, bo to jest mało bonusów takich do walk czy do czegoś. Głównie właśnie są ceny kupna, doświadczenie, takie... No dla mnie to jest fajne, tylko później już jest późniejszy etap gry, to już ta sztuka przetrwania daje takie bonusy duże, bo to się koksa, to więcej tego doświadczenia i tak przez całą grę coraz więcej, coraz więcej, aż się wyprzedza ludzi, którzy ładują w tą furię walkę, a później można w któryś z tych dać. No ale zostawię wam to do wyboru, a jak wy nie wybierzecie, no to ja sam już wezmę. To będziemy się skradać, koleżko. O, o.
Edukacyjna. Tu już raczej nie wstaniesz, tam nie ma nic z tego, co pamiętam. Aha. Siema! Ja tylko papierki sobie. Aha! Hello! <laughs> Chce mnie przytulić. No nie, nie teraz. Fatality. Pana to jest fatality. Łonie! Łonie! Ty taki owaki siaki. Dobra. Już tam nie stoisz, kolego? Aha. To coś pozbieram może?
Maybe there's something in here.
Tutaj jeszcze nie mogę wejść. <coughs> Czemu jeszcze mnie kaszel męczy?
Mayday, mayday. This is Oceanic Flight 1012. All engines are out.
Staram się powstrzymywać.
Repeat, all engines are out. Ground control, do you read? We're making an
Nara! Świeża dostawa zombie. Siema! Hello! Lalunia. O! Kolego. Nie zapraszałem cię na imprezę. Nie lubię takich kobiet. Jesteś strasznie namolna. Pyk. Krewka. Czy jak ja się przejdę potem, czy też będę zostawiał ślady? O, kijowa. Proszę pana, nie ma spania. Może łapkę utniemy? Nie? Nie? Ksz, ksz, ksz. Ty masz łapę odporną. Uuu. Nie, to nie. Już się nie dogadamy. Gdzie to radio jest?
I knew you could do it.
Radio jest.
Hang tight, okay? We're coming right now. Everybody pack up. We're on our way. Watch the road.
Jej!
We'll be there soon.
Dobra, o.
Trochę tak z dupy strony przyjechali, bo później jak tak się już tą mapę rozezna, to tak dookoła trochę. Przez chyba całą wyspę tak musi okrążać. Siema!
Nice job, mates. We're safe now, thanks to you. But we won't make it long without food. If help don't come soon, we're gonna have to head to town.
Hopsa.
Meantime, maybe you could see if anybody needs help.
Mike i Dominik potrzebują twojej pomocy. Dobra. To pogadamy z Mike'iem i z Dominikiem. Mike i Dominik.
Goddamn. Hey, I'm Dominic.
Chyba wolę mieć Dominik.
This piece of shit antenna's too weak to reach past the island. We need a signal amplifier to cut through the static. I worked on an antenna at the lighthouse nearby. I'm sure they got an amplifier there. We wouldn't last a minute against those things, but you, think you can get it for us?
Yes.
Ta, pewnie.
All right, excellent. You bring it back as soon as you can.
Spoko. Teraz Mike. Mike albo jest na dole, albo on jest tu. Tu. Chciało Mike'a. No nic. Idziemy go poszukać gdzie indziej. Hopsa, no. Śmiało. Hop. I Hank. Mam <coughs> o kurczę. Tasak. Mam tasak. Czy ty jesteś ulepszony, czy nie? No chyba się nigdy nie dowiem. Aha, ten jest. Nie, ten nie jest dobrze. Gdzie jest mój tasaczek? Tu. Siu.
Come on. This baby needs some new spark plugs or she ain't going nowhere.
To jest poboczny quest, ale jego zrobię.
Shame, though. It's a hell of a car. A battalion of those freaks wouldn't slow this baby down. So, if you can find me a few necessary parts from any nearby wrecked cars, and we get this ride rolling, I'll let you take her out anytime you want. Deal?
Yes.
Tak jest.
Excellent. You locate those parts. You know where to find me.
Okej. Mike. Chyba tutaj jesteś. Psa.
Feel like I'm back in fucking Iraq.
Dzień dobry. Uuu. Klata lepsza od mojej. Trochę kanciasta.
These bodies are starting to rot.
Muszki. No.
You smell that? We need to burn them before they start attracting more of these walking dead motherfuckers. Do me a favor. See if you can't get some gas from that station nearby.
Motherfuckers.
I'm in.
Okej.
Okay, good.
No, taki bardzo trudny nie jest.
See if you can find a car. That way you can move more gas.
Okej. Mike. Hank, Mike, Dominik. Dobra. Czyli... Przesuwam. Co on tak oceniam tą mapę już? Nie powinno być tak. Aha. Dobra. To tak. Sądzę, że iż aż. Tutaj sobie skończymy. A już w następnym odcinku sobie
The sooner you find what I need, the sooner you get behind the wheel of this bitch.
wybierzemy albo stację, albo latanie morskie, a starczy nam czasu, to jeszcze zrobimy resztę. <clears throat> Dobra. A na razie dziękuję wam bardzo i zapraszam was do kolejnych moich let's play. I zapraszam jeszcze do zadecydowania, jaką tam ścieżką rozwijać tą postać. Cześć wam!